Witajcie! Nie wiedzieliśmy, jak bardzo brakowało Wam razemowego, podbeskidzkiego podsumowania tygodnia, dopóki go nie nakręciliśmy. I za te wszystkie Wasze głosy, e, głosy zachwytu, wsparcia i kibicowania bardzo dziękujemy. Dziś zaczynamy drugi odcinek. Każdy zna e, Żabkę sklep i każdy robi tam zakupy. Ale niewielu wie, a przynajmniej ci, którzy oglądają na bieżąco internet, to wiedzą, że to wcale nie jest taki e, świetny interes, jak to się przedstawia. W Bielsku-Białej powstało jedyne działające w tej chwili stowarzyszenie poszkodowanych i ajentów, którzy wstawiają się za ogromną liczbę osób, które cierpią z powodu patologicznej franczyzy w Polsce. Patologicznej, czyli takiej, która łamie przepisy, takiej, która jest wyjęta spod prawa, bo tego prawa po prostu nie ma. I stowarzyszenie przyjęło sobie za punkt swojego działania e, przyjęcie ustawy franczyzowej w Polsce, która ma chronić interesy strony słabszej. To, co się dzieje z franczyzą, wielokrotnie poruszane było w mediach, a także w różnych reportażach i są to naprawdę dramaty ludzkie. My wspieramy Stowarzyszenie Ajentów i Franczyzobiorców i w tym roku na Podkomisji Stałej do Spraw Rynku Pracy pierwszy raz franczyza wybrzmiała. Wybrzmiała na tyle, że zarówno Ministerstwo Sprawiedliwości, jak i Urząd Ochrony Konkurencji i Konsumentów potwierdzili, że sytuacja wymaga niezwłocznego uregulowania w postaci ustawy, a nawet specustawy. I wszystko byłoby ok, gdyby nie dziwna postawa Rzecznika Małych i Średnich Przedsiębiorstw. Rzecznika, z którym przez ostatnie trzy lata jako stowarzyszenie spotykaliśmy się regularnie po to, aby pracować nad założeniami do tej ustawy. Wypracowaliśmy coś, co w sumie nie było nam potrzebne. Chyba bardziej było potrzebne lobby franczyzowemu. Mówimy o kodeksie dobrych praktyk, bo wiedzieliśmy, że kodeks absolutnie nic nie zmieni. Osoby, które weszły we franczyzę, nie są chronione w żaden sposób. Wobec nich stosowane jest nadużywane prawo. Prawo, które nie zostało w sposób precyzyjny uregulowane. Stowarzyszenie przyjęło sobie za punkt honoru przyjęcie w Polsce ustawy bądź specustawy, przepisu, który będzie realnie chronił prawa strony słabszej, franczyzobiorców. To jest drobna przedsiębiorczość i co do tego nie mamy wątpliwości, więc byliśmy przekonani, że wsparcie Rzecznika Małych i Średnich Przedsiębiorstw będzie naturalną konsekwencją naszych działań. Przeliczyliśmy się. Ostatnie posiedzenie Zespołu Roboczego do Spraw Franczyzy, organizowane przy Rzeczniku Małych i Średnich Przedsiębiorstw, spowodowało, że maski opadły. Nie mamy wątpliwości, że za rzecznikiem stoi ogromne lobby franczyzowe. Na tym spotkaniu nie mogłam być osobiście. To spotkanie nie jest protokołowane. To kolejna odsłona zespołu, który tym razem w tej kadencji Sejmu nie jest również nagrywane. Ale z informacji osób, które brały udział, dowiedzieliśmy się, i tutaj cytat, szanowni przedsiębiorcy, jeśli nie zepniemy się w sobie, To lewackie środowiska umeblują nam biznesy. To są słowa, które padły z ust przewodniczącego Komisji Zespołu Roboczego do Spraw Franczyzy przy Rzeczniku Małych i Średnich Przedsiębiorstw. Tego samego, który powinien właśnie tych drobnych przedsiębiorców wspierać. Zastanawiamy się, jak zareagować w tej sytuacji i kogo tak naprawdę rzecznik wspiera. Mamy nadzieję, że te słowa, które padły na zespole roboczym do spraw franczyzy, to były tylko prywatne stwierdzenia przewodniczącego i jednak rzeczniczka małych i średnich przedsiębiorstw zreflektuje się, że te działania, które prowadzi stowarzyszenie i jak się okazuje przy wsparciu zarówno Ministerstwa Sprawiedliwości, jak i Urzędu Ochrony Konkurencji i Konsumentów, to ważne działania, bo ten projekt to międzyresortowa, gruba robota. I ją trzeba zrobić po to, żeby duże koncerny franczyzowe nie wykorzystywały przewag konkurencyjnych, po to, aby mali i drobni przedsiębiorcy mogli się rozwijać, bo przecież tak wiele mówi się o drobnej przedsiębiorczości i wspieraniu właśnie tego małego biznesu. Ta ustawa franczyzowa to ostatni dzwonek na to, żeby uregulować ogromne luki podatkowe, o których mówimy od dawna, a także zabronić stosowania wielkim firmom franczyzowym i koncernom przepisów, które po prostu są niezgodne z prawem. Tematu ustawy franczyzowej nie odpuścimy. Zarówno jako Razem, poseł Konieczny od początku wspiera ten projekt, jak i Stowarzyszenie Ajentów i Franczyzobiorców. Mamy nadzieję, że te głosy to jednoosobowe, wyłącznie prywatne opinie i zarówno ministerstwo, jak i Urząd Ochrony Konkurencji i Konsumentów dopełni swoich deklaracji i te prace ruszą pełną parą. W tej sprawie będzie ciąg dalszy, a my na pewno będziemy się upominać o więcej informacji.
W lipcu w Bestwinie pojawił się spory problem, mianowicie woda została zatruta bakteriami coli. W zeszłym tygodniu w Bestwinie pojawiła się telewizja. Zdenerwowani mieszkańcy wyrazili swój sprzeciw, ponieważ kwestia zatrucia wody w Bestwinie jest już sprawą znaną od dawna i występuje powtarzalnie. I władze robią niewiele, by zapobiec takim incydentom w przyszłości. Mieszkańcy Bestwiny przyjechali do naszego biura, poprosili o pomoc. Poseł Konieczny z partii Razem złożył razem z nimi interpelację do operatora sieci wodociągowej firmy Combest. Chcielibyśmy dowiedzieć się, czy nie doszło do zaniedbania ze strony gminy oraz firmy Combest. Od lat słyszymy, że nie inwestują w rozwój ani w naprawę sieci wodociągowej. Chcemy również dowiedzieć się, czy występowali o jakiekolwiek wsparcie zewnętrzne, granty, dotacje, programy rządowe czy unijne. Kiedy tylko wszystko wraca do normy i problem z bakteriami znika, to gmina i firma Combest zapominają o problemie i tak naprawdę przestają już myśleć o tym, jak zabezpieczyć mieszkańców gminy na przyszłość. Od czasu tamtego nagrania dostajemy z różnych źródeł niepokojące informacje, które musimy zweryfikować. Na pewno pojawi się kolejna interwencja poselska, badająca szczegółowo kwestie tych już wspomnianych finansów, a także planów rozwoju gminy na przyszłość. Dostęp do wody pitnej jest prawem człowieka i my Razem tych praw strzeżemy.
Mówimy dzisiaj o mieszkaniówce, ale nie dla milionerów, tylko dla potrzebujących. O mieszkaniówce bez serca. W zasobach miasta Bielsko-Biała jest około sześć tysięcy mieszkań, w tym ponad siedemset pustostanów, które według miasta są niezdatne do użytku. Program miasta Katowic, Mieszkania za remont, pokazuje nam, że jesteśmy w stanie stworzyć program, który jest korzystny dla ludzi i jest on bardzo transparentny. Jest on bardzo popularny i trafia do osób, które nie kwalifikują się do najmu socjalnego ani do komunalnego i nie stać ich na kupno. W Katowicach czas oczekiwania na mieszkanie oscyluje wokół roku. W Bielsku-Białej jest to już pięć, sześć, czasami siedem lat. Interweniowaliśmy już w sprawie samotnych matek, rodzin z niepełnosprawnościami, wśród dzieci, wśród dorosłych. Interweniowaliśmy w sprawie kamienic, które były czyszczone pod płaszczykiem rewitalizacji i już nigdy nie wróciły do zasobu mieszkaniowego. Ostatnio interweniowaliśmy w sprawie rodziny wielodzietnej, w której sytuacja w ostatnim czasie znacznie się pogorszyła przez powody zdrowotne. Aktualnie wynajmują mieszkanie na rynku prywatnym, lecz zgłosili się o przydział mieszkania komunalnego. Niestety ich wniosek nie może być rozpatrzony ze względu na brak zaświadczenia o warunkach mieszkaniowych. Właściciel nie chce wystawić zaświadczenia o warunkach mieszkaniowych, nie wiadomo z jakiego względu. Możliwe, że jest to zwykła złośliwość, możliwe, że jest to omijanie podatków, możliwe, że jest to po prostu chęć przymuszenia do dalszego najmu. Rodzina spełnia wszystkie warunki ze swojej strony, lecz niestety miasto nie ma żadnej procedury awaryjnej w przypadku, gdy właściciel nie chce wystawić zaświadczenia. W innych miastach, na przykład w Warszawie, występuje wizja lokalna, czyli spisanie protokołu z warunków mieszkaniowych e, wynajmujących, po to, aby im pomóc. W Bielsku nie ma na to żadnych szans. My razem mamy na to proste rozwiązania. Remont pustostanów, budownictwo społeczne, mieszkanie za remont, transparentność procesu i uproszczenie procedur. Twórzmy mieszkania dla milionów, nie dla milionerów.
Jeśli nie wiadomo, o co chodzi, to na pewno chodzi o pieniądze. O co tak naprawdę chodzi w kwestii pracowników z Ameryki Łacińskiej i tak często powtarzanych Kolumbijczyków oraz dlaczego umowy śmieciowe to fatalne rozwiązanie dla polskich pracowników, nie tylko dla pracowników z zagranicy. Tak jak wspomniałam, jeśli nie wiadomo, o co chodzi, chodzi po prostu o pieniądze. I nie jest dla mnie absolutnym zaskoczeniem fakt, że pan Brzoska w jednej z pierwszych swoich ustaw deregulacyjnych i proponowanych zapisów poruszył właśnie ten temat pracy e, obcokrajowców, migracji zarobkowej i przepisów z tym związanych. Bo to jest właśnie e, ten biznes, który domaga się, aby praca była jak najtańsza, jak najszybsza, kosztem pracownika, niekoniecznie kosztem pracodawcy i najlepiej, żeby nie była zbytnio uregulowana.
A dlaczego, przepraszam bardzo, migrant z Kambodży ma mieć możli- ma obowiązek posiadania umowy o pracę, a polski pracownik nie? Tu jest hipokryzja.
Myślę, że nawet byśmy się nie zdziwili, gdyby pan Brzoska postulował zniesienie płacy minimalnej, bo do tego to się tak naprawdę sprowadza. Ale o co chodzi z tymi Kolumbijczykami? Wyobraźcie sobie taką sytuację, że jeszcze w dwa tysiące piętnastym roku najpopularniejszym typem umowy śmieciowej to była umowa o pracę tymczasową. Umowa o pracę tymczasową nie jest idealna, ale przynajmniej gwarantuje to, że pracownik zarabia tyle samo, ile by mniej więcej zarabiał w firmie, w której tą pracę wykonuje. Co się zmieniło po dwa tysiące piętnastym roku? Agencje, które zajmują się zatrudnianiem na podstawie umowy o pracę tymczasową, muszą wypełnić szereg przepisów. Muszą wypłacać wynagrodzenie na czas, opłacać składki, opłacać podatek, zatrudniać legalnie na podstawie tej umowy i jeśli nie dopełnią tych obowiązków, można takie agencje wykreślić, tak aby nie mogły już takiej działalności prowadzić. I to okazało się być barierą dla wszystkich Januszeksów, które postanowiły wzbogacić się kosztem pracy innych ludzi i doprowadzić do tego, żeby ta praca mogła być wykonywana albo za darmo, albo zupełnie poza jakimikolwiek ramami prawnymi dotyczącymi i wynagrodzenia, i przepisów B H P. Tak na rynek polski weszła nowa definicja outsourcingu. Outsourcingu po polsku, bo ten amerykański to zupełnie co innego. I te agencje nie muszą zupełnie spełniać żadnych kryteriów. To nie są agencje, to są parafirmy, które zajmują się rekrutacją i zatrudnianiem pracowników często z zagranicy i nie muszą absolutnie wypełniać przepisów jakiejkolwiek ustawy. To firmy, które bardzo często zatrudniają na czarno, bez umowy, nie wypłacają wynagrodzenia, potrącają z tego obiecanego wynagrodzenia koszty fikcyjne, wyimaginowane, które w Polsce należałoby w ich wersji potrącić. To są firmy, które po trzech miesiącach przeważnie, zwłaszcza jeśli chodzi o Kolumbię, bo trzy miesiące wizy turystycznej tym osobom przysługuje, zostają wyrzucane na bruk, a w ich miejsce pojawia się nowa grupa pracowników z Kolumbii i tak oto mają darmową siłę roboczą. To jest ogromna luka prawna w polskich przepisach, których od paru miesięcy domagamy się uregulowania. Nie może być tak, że firma odpowiedzialna za rekrutację, zatrudnianie, przekazywanie pracowników do pracodawcy użytkownika nie musi wypełniać absolutnie żadnych przepisów. Ci ludzie bardzo często pracują po szesnaście godzin i więcej, bez odpoczynków, odmawia się im prawa do skorzystania z toalety, odmawia się im prawa do podstawowych praw fizjologicznych, odmawia się im prawa do przerwy, do jedzenia, do picia. To są ludzie, którzy stają się w Polsce niewolnikami. Po to, aby biznes, który reprezentuje pan Brzoska, miał tanio. I taki pańszczyźniany pracownik, najlepszy dla pana Brzoski, to taki, który się nie odezwie, nie wyegzekwuje swoich praw, ale to też taki, który zaniża ofertę rynkową dla pozostałych pracowników na polskim rynku pracy. No bo po co zatrudniać na umowę o pracę, skoro można za darmo pracowników, którzy nie potrafią bronić się, bo są w innym kraju.
Państwowa Inspekcja Pracy rozkłada ręce, bo element dyskryminacji przy kształtowaniu wynagrodzeń i zastępowania umowy o pracę umową cywilnoprawną to ten obszar, której Państwowa Inspekcja Pracy nie za bardzo chce kontrolować. Dlatego tym bardziej nie chce wchodzić w ochronę pracowników, obcokrajowców pracujących na naszym rynku pracy. Jest to po prostu wygodne, zarówno dla przedsiębiorców Januszeksów, jak i dla Państwowej Inspekcji Pracy po prostu przymknąć oko, bo kasa musi się zgadzać.
Mamy też dobre informacje z regionu. Ministerstwo Klimatu i Środowiska poinformowało, że została przyjęta propozycja strony społecznej i samorządowej w zakresie obszaru, na którym wokół Bielska-Białej powstaną lasy społeczne. Lasy społeczne mają objąć pięćdziesiąt jeden procent obecnego Nadleśnictwa Bielsko. Ale o co w ogóle chodzi w lasach społecznych i skąd ten pomysł się w ogóle wziął? Lasy społeczne zostały zaproponowane przez Ministerstwo Klimatu i Środowiska wokół dwunastu aglomeracji w Polsce, aby być miastami pełniącymi właśnie funkcję, wiodącą funkcję społeczną. Dzięki dużej aktywności mieszkańców i organizacji społecznych w Bielsku mieli, mieliśmy do czynienia ze szczególnym procesem, ponieważ dzięki właśnie interwencji społeczeństwa obywatelskiego do tego procesu, w którym zaangażowane było tylko dwanaście aglomeracji, dołączone zostało także Bielsko-Biała, jako miasto o szczególnych uwarunkowaniach, których także chcę Wam zaraz powiedzieć. Jak ten proces przebiegał? Lasy państwowe zarządzające tymi lasami y, uczestniczyły w procesie społecznym z uczestnictwem strony samorządowej, czyli gminami Bielsko-Biała, Jaworze, y, Kozy i Wilkowice, a także ze stroną społeczną, czyli właśnie reprezentantami społeczników i organizacji społecznych, y, które zainicjowały ten proces. I także każda strona wyznaczyła swoich ekspertów, którzy byli niejako niezależną i naukową reprezentacją tego, jak te lasy powinny być zarządzane. Pierwotną ideą tych lasów miało być to, że z trzech funkcji, które mają wypełniać lasy w Polsce, zgodnie z ustawą o lasach, czyli funkcją społeczną, funkcją gospodarczą i funkcją przyrodniczą, wiodącą funkcją ma być funkcja społeczna. Jak jednak pewnie można się domyśleć, głównym tutaj problemem jest wyłączenie funkcji gospodarczej, a więc po prostu produkcji drewna na wycinkę i sprzedaż. Funkcja społeczna i funkcja przyrodnicza jak najbardziej mogą działać tutaj w symbiozie i główną rzeczą, która przeszkadza tej symbiozie, jest właśnie funkcja gospodarcza, która powoduje po prostu wycinkę lasów. W tym procesie strona samorządowa i strona społeczna zaprezentowały identyczne propozycje w zakresie zasięgu lasów społecznych. Było to właśnie te wspomniane pięćdziesiąt jeden procent obecnego terenu Nadleśnictwa Bielsko, które zostało zaakceptowane przez Ministerstwo Klimatu i Środowiska i ostatecznie na tym obszarze jesteśmy już pewni, że las społeczny powstanie. Tej propozycji sprzeciwiały się lasy państwowe, które chciały, aby ten ostateczny obszar zajmował o wiele mniej miejsca i były sceptyczne co do całego procesu zmiany gospodarowania na tych obszarach. Dlaczego Bielsko-Biała jest pod tym względem szczególne? Mamy wyjątkowe walory i zalety związane z tym, że będziemy objęci lasem społecznym. Przede wszystkim trzeba sobie uświadomić, że obecna gospodarka leśna prowadzona w Nadleśnictwie Bielsko jest deficytowa.
Co to oznacza? Że mimo że są prowadzone prace wycinkowe, prowadzona jest gospodarka leśna, to nie jest w stanie ona być rentowna i na siebie zarobić. Głównie ze względu właśnie tego, że Bielsko-Biała okalają głównie lasy górskie, a więc takie, na których prowadzenie gospodarki leśnej jest po prostu kosztowne i trudne. Nie jest niczym złym sam fakt, że te gospodarstwa, to gospodarka leśna jest deficytowa, ponieważ jak wiemy, usługi publiczne mogą być deficytowe, jeżeli fundują użytecznie społeczne funkcje. Ale w tym przypadku trudno nazwać wycinkę lasów, które wszyscy w okolicy cenimy, za funkcję społecznie użyteczną, podczas gdy tracimy o wiele ważniejsze walory tych lasów, jak na przykład właśnie funkcję wodochronną, ponieważ większość, w ogóle dziewięćdziesiąt osiem procent lasów wokół Bielska-Białej mają funkcję wodochronną, już teraz przyznaną, ale ten reżim lasów ochronnych w Polsce jest słaby i nie wypełnia do końca tej funkcji ochronnej przed wycinkami tych lasów, przez co te lasy nie pełnią w pełni funkcji retencyjnej i ochronnej miasta przed powodziami, czego mieliśmy doskonały przykład w wrześniu zeszłego roku, kiedy między innymi przez zlewiska z, płynące właśnie z gór, gdzie znajdują się te lasy, powstała powódź błyskawiczna i powoduje to nie dość, że straty przyrodnicze, to przede wszystkim też straty gospodarcze, zwłaszcza w obliczu zmienia, zmiany klimatu i szybko zmieniających się warunków i coraz większych gróźb powodziowych. Ekosystem, który jest w stanie nam pomóc zwalczyć te zagrożenia, jest również potrzebny.
Widocznie posłowie skrajnej prawicy potrzebują mieć zabawki. Jedni mają gaśnicę, drudzy drabinę. Poseł Foltyn wybrał tą datę nieprzypadkowo, bo jest to rocznica rzezi wołyńskiej. Zapomniał jednak dodać na swoim nagraniu, że flagi ukraińskie wiszą tam od początku inwazji Rosji na Ukrainę. I jest to wyraz wsparcia dla obywateli Ukrainy, którzy walczą o swoją suwerenność, tak jak kiedyś Polska walczyła o swoją niepodległość. A na koniec posłowi Foltynowi radzę zaopatrzyć się w łopatę, bo jeszcze do niedawna pod Zamkiem Sułkowskich zasadzone były kwiaty w kolorach Ukrainy. I to się może powtórzyć.
Jeśli w następnym podsumowaniu tygodnia chcesz usłyszeć o ważnej dla Ciebie sprawie, napisz do nas. Czekamy na Wasze uwagi i komentarze. A jeśli chcesz wystąpić na tym miejscu, to po prostu zapisz się do partii Razem Okręg Podbeskidzie.